Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj, moi drodzy, jak widzicie, wleciał update'ik i niestety aktualnie jak to nagrywam, no to nie można wejść do giereczki, jest przerwa, e, ale to nie jest dla nas ważne, ponieważ w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będziemy oglądali najlepsze, najciekawsze, najśmieszniejsze akcje, moi drodzy, stworzone przez różnych graczy, e, a filmik jest oczywiście od Ero Brawl Stars. Wiem, że bardzo lubicie takie odcinki, więc moi drodzy, zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Umówmy się tak, osiemset pięćdziesiąt łapek w górę i nagrywam kolejny taki odcinek, więc jak chcecie taki film, stawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po trzysta tysięcy subskrypcji, moi drodzy. Kto z was jeszcze nie ma suba, stawcie subika, a my już przechodzimy do właśnie odcinka Ero Brawl. Dobra, moi drodzy, więc lecimy z pierwszą akcją. Co my tutaj mamy ciekawego? Mamy Willow, która przejęła... Co ona przejęła? Kolejną Willow? Nie, ona... Ej, co? Jak ona... What? Czemu ta Mandy ona użyła gadżetu Willow? O co tutaj chodziło? Nie ogarnąłem w ogóle, co tutaj się stało w danym momencie. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy Bulla, który porobił całego teama. Nie! Najgorzej, najgorzej. Naprawdę chłop akurat padł od tego bota mister P. Niestety nie zdążył trafić bramki. Dobra, Nani tutaj jakiś się poci z tego, co widzimy. Teamują się chyba na niego. Okej, Soczek mu się zrespi, czy co mu się zrespi? Soczek chyba. Oj, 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 ale dostał damage, no, ale dostał tutaj damage. Bardzo dobry, dobrze użyty gadżet. Okej, no tu jest bramka sto procent, no jak to nie jest bramka, to ja nie ogarniam. Uuu, ale trzysta I Q. Ale nie, bramka i tak wpadła, unlucky. Kurczę, no tak, bo on nie dotknął piłki. Jakby dotknął piłki, to by wtedy ona nie wpadła, bo to by było liczone jako samobój. E, Okej, co tutaj się dzieje? Byron goni El Primo, El Primo padł, Kruk teraz jeszcze wskoczy i porobi go. Nie, zebrał sobie power cube <laughs> po prostu. Więc w sumie Byron naklepał go, a i tak nie zebrał z niego power cube'ów, więc lipa. Dobra, co my tutaj mamy? Oj, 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 wybuchnie. No, to dobre, to dobre akurat było. Zgrali się. Mamy tutaj baza, co się przyciąga do Szelki, dobra. Szelka tam w miarę jakimś cudem przeżyła. Dobra, Max tutaj poleciał, trafi bramkę. Tak jest, no tra trafił bramkę. Messi, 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 widzowie, dobra. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj <laughs> jakąś ładną Belle, która porobiła Kruka. Tutaj jest jakiś El Primo skacze, dobra, osiem sekund do końca. Dynamike to wybroni, sto procent, mówię wam, da no wiedziałem. Patrzcie, jeszcze wybroni tego Colta, chłop, nie? Dwie sekundy. Nie, nie wiem, że on to trafi. Jest, nie trafił, nie? No to ładnie. Dynamike wybronił, widzowie, całą drużynę. To dobry ziomek jakiś wleciał. Dobra, tutaj mamy... Oj, Surge. Uuu, ale się zgrali z Piperką w ogóle, co ona porobiła. Ona użyła ulta i jakimś cudem od razu prawie naładowała drugiego, bo potrafiła ich na szybko i zdążyła użyć drugiego ulta, więc no ładnie, ładnie to wyglądało. Dobra. Oj, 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 nie. Ja nie mogę, ale to trzeba mieć pecha, nie? Na miejscu tego Leona, masakra totalna. Dobra, to tu mamy co? Walki Mortisów. Okej. Co tutaj się dzieje, moi drodzy? Co tutaj się dzieje? Nie, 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 nie widziałem tego. Nie widziałem tego. Nie, no nie mówcie, że chłop naprawdę nie trafił czegoś takiego. To jest żart dosłownie. To jest żart. Jak widzę takich randomów, to aż mi się smutno robi. Bo wiem, że potem jak ja gram i wbijam coś z randomami, to właśnie z takimi gram, którzy co, totalnie nie ogarniają gierki.
Co to jest za tryb? Co tutaj... To Bounty jest? To jest Bounty w ogóle na jakiejś mapie customowej, co stworzyli, ale go porobił. To było ładne, to było ładne. Cordelius akurat wszedł na teleporta i przeteleportowało naszego Edgara. E, ucieknie ultem, ucieknie ultem sto procent, albo nie, bo w sumie teraz ma ulta tutaj, okej. O, o kurde, ej! No tak, bo on ma przecież na staperze, że się leczy. Jak, moi drodzy, przejdzie... O kurde, to było ładne. Jak przechodzi ten, y, moi drodzy, ziomek, no to y, oczywiście się leczy na tym greju i po prostu mu się udało, no tutaj niestety, ale nie wybronił się kiełek i przez to tamta akcja naprawdę trzysta I Q była, że ja bym na to nie wpadł, szczerze mówiąc. Ja mało gram Greyem i go za bardzo nie lubię. Nie mów, że on go po... Oj, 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 porobił go jeszcze, ale padnie od bomby. Właśnie, ulcik jest. Ajajaj. No i potem ktoś co przychodzi i zbiera power cube'y. Nie no, Edgar nie porobi tego bula. Nie wie... Nie, dobra, ma, może poro... Chociaż nie, nie porobi, bo on teraz na niego... Oj, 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 kolejny go porobił. No Bull miał nie farta do Edgarów ten dzień. Dobra, oj, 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 padnie, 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 bo ma jakieś lagi. Dobije go jednak. Patrzcie to, zdążył dobić, zanim wybuchła bomba, którą przylepił tamten Squeak. No nieźle. Mortis tutaj, aj, niestety brameczka będzie. Nie, dobra, nie wierzę, znowu taki random. Przecież to jest żart, widzowie. To jest taki, taki żart, nie? Ja tak nienawidzę, jak ktoś tak robi. No, masz taką dużą bramkę, po co próbujesz jakiegoś trickshota walnąć? Nie mów, że on to tra... Co? Co on zrobił w ogóle, że chłop tak, tak poodbijał? Ja myślę, że to nie było przemyślane, tylko randomowo mu się tak udało. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Dobra, ale go zestunował idealnie. Nie, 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 to jest najgłupszy Mortis, jakiego widziałem, że on nie uciekł od tej bomby największej, to to jest jakiś żart, nie? Tutaj co się dzieje? Szelka porobi? Nie, Penny porobi, no właśnie, bo przecież ona ma ten, tą beczkę teraz jeszcze ultem zadaje damage, jak go postawi. Co to za mapa, no tego haste'a? Te mapy, co oni tworzą, to są naprawdę powalone. Ale porobił, ale porobił kulką, no ładnie, ładne to było. Dobra, lecimy sobie dalej, mamy tu, moi drodzy, kogo? Mamy tutaj Mortisa, który trafi. Nie mów, że... Nie, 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 kolejny taki bot, nie wierzę, to, to, to aż mnie boli, jak to widzę, nie? Jest masakra jakaś. Odrzuci ją pewnie gadżetem. Aha, dobra, myślałem, że tu, nie wiem, jakimś cudem Piper to... Jeden H P w ogóle, co jest? Myślałem, że jakimś cudem Piper to wykaruje i wygra, ale jednak nie. Aha, i na jednym H P jeszcze wygra. Dobra, na, najdziwniejszy klip, jaki widziałem, nie? Nic tu się nie, nie zdarzyło tak, jak myślałem. Dobra, to jest jakieś strasznie stare nagranie, bo jest, moi drodzy, yy, stary Daryl, jak widzicie. Jeszcze jest ten. To było chyba w momencie, jak coś tam ten skin do ośmiu bita wychodził, bo widzę, że jest właśnie ten, yy, to środowisko takie ośmiobitowe z tej gry. Już nie pamiętam, jaki to był sezon, możecie napisać w komentarzach. E, dobra, co my tutaj mamy? Bibi, która wjeżdża. Dobra, nie mów, że ta kulka go... Jezu, nie, <laughs> dobra, nie mogę. No dokładnie to jestem ja, jak zobaczyłem ten klip, nie?
Dobra, tu mamy Dynamike'a, on pewnie tak przeteleportuje tego Surge'a. O kurde, dobra, tego się nie spodziewałem, że on go aż tak przeteleportuje. Chłopco odpalił najpierw, moi drodzy, tego. Odpalił teleporta, po czym walnął ulta i go wrzucił tam, a tutaj nie zdążyli, dobra, nie mogę, nie. O kurde, klip nagrywany kalkulatorem, nie? Nie wiem, czemu Ero Brawl Stars takie klipy wrzuca do odcinka, jak to po prostu nic nie widać <laughs> dosłownie na tym. Doleci? Nie, nie doleciało. Odrzuci Bibi. No i lipa, nie zdążyła trafić. Okej. Oj, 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 co ty zrobiłeś? Co ty <laughs> zrobiłeś? Swojego teammate'a porobił, bo przerzucił muszelkę. Niedobrze, niedobrze, moi drodzy. Dobra, tutaj co... Oj, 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 tutaj co robi Hank, ty? Najlepszy Hank, widzowie, jaki istnieje, nie? Patrzcie, co się dzieje, ty. Ty, co robi ten Hank? Przecież Hank to jest... Nie, nie dobra, już, już nieważne, już nic nie mówię o tym Hanku. Został porobiony kulką. Nie zdąży, nie zdąży, bo się będzie kręcił, nie zdąży. Wiedziałem, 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 ja, ja już to widziałem, nie? Ja już znam takich randomów, ja wam mówię. Ja z takimi randomami grami przez to przegrywam z nimi mecze, więc ja już po, potrafię ich rozpoznać. O, ale ulcik wleciał i porobi ich znowu, patrzcie. <laughs> Ja nie mogę, nie. Najlepsza menda w Polsce to była dosłownie. Dobra, tutaj grają siatkówkę. ośmiobicik będzie tutaj bronił. Co tutaj się stanie? Co? Przecież on stał idealnie w tamtym miejscu. Co tutaj się stało, wytyfy? Co tutaj się stało w ogóle? Okej, ale miny polet... O kurde, chłopco porobił wszystkich, nie? Ładnie, ładnie. Ej, to też jest strasznie stara mapa. Pamiętam tą mapę, ale jej już od mega dawna nie ma. Ona chyba zawsze na Halloween wraca. Mi się wydaje, że ona ostatni raz była na Halloween, więc może wróci niedługo, zobaczymy. Okej, Mortis. Okej, okej, okej. Dobry Mortis, dobry <laughs> Mortis. Takie Mortisy właśnie ja chcę mieć w drużynie. Ale nie przeciwnej, <laughs> tylko w swojej, to by było spoko. Ej, znowu ta mapka. Ta mapka spoko była, ja pamiętam, że tu, tu na sto procent to było na trybie z duchami. I tutaj wbijam jakiegoś throwera, chyba... Chyba Kiełka albo Barleya, coś tu próbowałem wbijać na takiej mapie, coś mi się tak wydaje. E, dobra, nie doleci. Ja nie mogę, nie, nie. To jest, widzowie, żart. Tutaj co się dzieje? Okej, ten to broni. Coś się stanie z tym Rico? Okej. O, o kurde! Jednym gadżetem porobił trzech, ale to po prostu fartem, że to się tak podbijało, bo no nie miał nawet jak to tak naprawdę, moi drodzy, obliczyć, że akurat trafi go i wymierzyć, tylko po prostu tak wyszło. Dobra, o kurde, ładnie, ładnie. I chłop wleci z tym, jeszcze gadżet pewnie zaraz walnie. Ładnie, ładnie wszystkich wybronili. No to było dobre, to było dobre. Dobra, czemu mamy taki ciemniejszy ekran teraz, o co tutaj chodzi? Okej, mamy tutaj Mortiska, który trafia bramkę w siedem sekund, zdążył trafić, bardzo dobrze. I co, od razu trafi drugą? Nie, teraz ten drugi Mortis zrobi to. Nie, znowu robią to samo, dokładnie. Ej, dobra, trzysta I Q, to jest, to jest dobry, moi drodzy, patent. To jest dobry patent, żeby na tej mapie wygrywać. Squeak wali gadżet na środku, oni idą bokami, Mortis przechodzi, bierze piłkę i jest brameczka.
Okej, przeteleportował go. O, i zmienił teleporta, ty, dobry, dobry. Okej, nie, nie, nie. O, dobra, jaki fart. To akurat dobre było, że tak się stało, bo dzięki temu mogli jeszcze tam wybronić i trafić brameczkę. E, dobra, tutaj jeszcze porobi? Nie. Co tutaj się stanie? Aha, dobra, Tik co robi, ty? Tik wybroni, Tik wybroni, mówię wam. Wiedziałem, wiedziałem, że on tego nie trafi. Jezu, nie, dobra, to są takie boty. Masakra, masakra, to mnie irytuje, jak już widzę takie nagrania. Nie, nie mów, że on padnie, nie mów, że padnie ten Edgar. Nie, najgłupszy Edgar. I nie mów, że ona jeszcze... Co ona tu jeszcze wygrała? Co jest grane? Nie, no to jest dosłownie najprostsza gra w jej życiu, bo gra na takich uposi, że oni <laughs> sami padali, podchodząc pod jej strzały. Dobra, Funk tutaj zbiera sobie power cube'y. Nie mów, że jakimś cudem ten B B ją porobi. Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, że kulka się tak odbije. Nie, dobra. Nie, <laughs> nie mogę, nie mogę. Jak można być takim gościem, żeby się tak dać porobić Bibi? Odklejka, dobra, przejmie go i wejdzie do strefy. Wiedziałem, no to było pewne, no to no co może zrobić Willow w takiej sytuacji? No to jest, widzowie, logiczne. Jeszcze się schowała i <laughs> padła od strefy to Maisie. Dobra, to było mocne. To było mocne akurat. Ale kruk przeskoczył ich ładnie. Dostanie piłkę jeszcze? Nie, nie trafi, nie trafi. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Nie, przecież na, tego mie- na miejscu tego kruka to ja bym chyba wyszedł z gry w tym momencie. Okej, ej, było chyba coś takiego. Było, no i że go dobiła jedna kulka. Ej, był ten klip już w jakimś odcinku wcześniejszym, bo właśnie pamiętam tą mapę. O, jakiś Polak, Konrad. Dobra, ale kulka poleciała. Dobiję ich wszystkich, dobiję ich wszystkich. I ja nie mogę, ale kulka ładna. Ale ładna kulka. Oj, to też było już w jakimś klipie, to już też widzieliśmy, moi drodzy. Co my mamy tutaj na kolejnej akcji? Mamy tutaj, moi drodzy, robota na showdownie. Został odrzucony i poszedł na Edgara, więc ten Edgar miał później lipę. Dobra, Buzz tutaj się przyteleportował, ale go porobił, nie? Jaki szef w ogóle z tego Tika. Tik tutaj ładnie ograł. Dobra, mamy jakiegoś, moi drodzy, bo... O, ale wysadzi. Nie, pięknie, zdąży jeszcze, bo na ulcie kopnie. Kopnie na ulcie i zdąży? Nie zdążył, nie zdążył, najgorzej, widzowie, kurczę, a i szkoda, bo taką akcję zrobił dobrą z tymi minami, a nie zdążył dobić, no unlucky. Nie no, nie mów, że jakimś cudem wygra to ten Grey. Wow, wow, ej, to było trzysta I Q. To było autentycznie, widzowie, trzysta I Q. No zostawcie subika Aero Brawl Stars, również zostawcie mi subika, jeżeli jeszcze nie macie. Ale tu Oro tym czak, co on robi? Dobra, ale to też, że tamte skorbusy się tak poustawiały, bo tak to by nie było aż tak łatwo. Dobra, tutaj ładna jakaś akcja poleciała. To już jest końcówka, moi drodzy, jak zawsze w tym odcinku i tam pokazuję najlepsze akcje, ale już nie ma żadnych dźwięków. No to, to spoko. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze z dwie, moi drodzy. Co tutaj się stało? Aha, ten bas się przyciągnął, a ciuchcia leciała. Mega dziwne to było. Dobra, zobaczmy sobie ostatnią akcję. No i tutaj brameczka pewnie bardzo ładnie, moi drodzy. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć.